tę modlitwę przygotował dla Ciebie portal siewca.pl. Zapraszamy Cię na naszą stronę i do subskrypcji tego kanału. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twojego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, poznając za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, syna Twego, przez jego mękę i krzyż byli doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Ci za wspólną modlitwę. Jeżeli uważasz, że warto wesprzeć nasze działania finansowo, możesz to zrobić klikając w odpowiedni link w opisie lub w przycisk pod tym filmem. Dziękujemy.